Dziś pani Katarzyna będzie pierwszy raz zakładać włosy. Wybraliśmy włosy dziewicze, niefarbowane, długość 45 cm, około 80 gramów. No i za niedługo zobaczymy efekty po. To są nasze włoski. Widać, że ciemniejszy odrost i po długości są jaśniejsze, akurat tak jak pani Katarzyna ma. Jeszcze pokażę Wam, że tutaj widać, że bardzo dużo takich króciutkich włosów, czyli przy odrostach mamy gęstość i to akurat jest plusem, bo się uda ukryć kapsułki i więcej założyć. No i takie efekty po. Założyliśmy 132 kapsułki. Włosy dziewicze, niefarbowane, jak wspominałam wcześniej. Długość 40 jednak, a nie 45, troszeczkę się pomyliłam.